Siemaneczko, z tej strony Scorbunek Królik. Dzisiaj gramy w takiego Craftsmana. Podobny. Dzisiaj mamy skrzydełka. Skrzydełko sobie zrobimy. Włożymy tu skrzydło. O, mamy. I zachęcam Was do dać łapki w górę i subskrybować mój kanał z dzwoneczkiem.
Dania łapki w górę.
I skoro jesteście nubami, to zasubskrybuj mój kanał. A gdy jesteś prosem, to nie zasubskrybuj. A my w tym czasie idziemy sobie tam do poszukać wioski. Bo dzisiaj mamy poszukać wioski, a gdy mi się nie uda po całym świecie, to będę grał sobie to będę grał na innym świecie. I zaczekajcie chwilkę. Widzowie, jednak się dołączymy na inną grę. I to chwilkę potrwa. Widzowie, już się loguję i mamy ten świat. Mamy z lawą. To uwaga. Bo lawy są trochę niebezpieczne i to bardzo. <gasps> Mam świetny pomysł. Podkopię się. Dobra. Mamy trolek. Zaraz mamy podkop. I jeśli ktoś stanie na tej płytce, i to wybuchnie. I jeszcze z fajerwerkami też. TNT i zapalniczka. Będą na pewno potrzebne. Perły! Właśnie perły też będą. A my poszukamy tak i też miksturki. Zaczekajcie chwilę. Dobra.
Zobaczcie. I zakryjemy sobie to. Wiecie, czym zakryjemy? O, tym szarym, tym szarym. Nie TNT, tylko tym szarym. O. I to pięknie wygląda. Tylko trzeba teraz płytkę. Dobra, tu mamy. I poszukam płytki naciskowej. Płytki. Poszukam w tym, właśnie, w tym powinno być. Dobra, mamy teraz, poszukamy sobie czego, takie, no płytki. Poszukamy tu płytki naciskowej. O, mam. Myślałem, że tu już nie będzie. Ej, a tu ludzie pomyślą, że tu nie mam. O, ja mam świetny pomysł. Stawię tu i się załatwi. Wiecie, kto się załatwi? Dobra, zaczekajcie chwilę. Także jesteśmy. I tu się załatwi może... Co by tu? Napiszę tabliczkę i będzie niespodzianka. Nie. Zaczekajcie. Dobra. Nie jak stanie cię na łyce będzie gdzie nie niespodzianka. Pod.
Na dole. Dobra, mamy. Mamy to. I ktoś pomyśli, że kliknie i mam pomysł. Sprowadzę sobie kogo? I będzie to... Okej, TNT zostawmy. I poszukamy tu. To 6 minut? Co tak szybko? O. To. Uwaga. O nie, ja chciałem to wziąć. Dobra. Weźmiemy sobie o tutaj. Na końcu i... Gdzie to się stawi? Ej, to się nie chce stawić. Może Pigmana. A, może tu. Ej, tu się nic nie chce stawić. A zaczekajcie. Dała się nabrać! Widzowie, widzieliście? Ona się dała nabrać. I do niej też. Chodź na dół. Chodź na dół. Chodź. I zostań. Chodź. No chodź. Nie wstydź się. Masz się mnie słuchać. Ma się mnie słuchać, widzowie. Bo inaczej. O, właśnie. Jak ją strollowałam drugi raz. Strollowałam ją drugi raz. Okej. Wychodzimy stąd. I idziemy sobie dalej zrobić trollka, ale o TNT. Bo ja dzisiaj mam challenge, że muszę tylko o TNT używać na tym odcinku. Teraz to trochę słabszego trollka, ale tamten mi dobrze wyszedł. Dobra. Zaczekajcie. Także możemy już robić, bo mi się coś... Miałam reklamę.
I mam pomysł. Ajajaj. Co się dzieje? Zaczekajcie. Dobra, jesteśmy na innym świecie. O, mamy pustynię. Chciałam do pustyni i też chciałam ją poszukać. Bo też może być wioska. Wiecie? A zaraz zrobimy sobie trolka. Bo dzisiaj będę trollował. Dzisiaj będziemy trollować. Dobra. Zrobię teraz sobie na tu. O TNT oczywiście. Płytka, o smycz. Wezmę TNT. Zapalniczkę. To, to, to i jeszcze to wezmę. I w razie czego wezmę jeszcze... A, płytki, dobra. Muszę wziąć płytki naciskowe. I tabliczkę, tabliczkę. Ta. Dobra, tu nie ma. Dobra, może tu? No też nie. O, mamy. I to wszystko na końcu zrobimy. Gdy zrobię trolla, to włączę. A my się dokopaliśmy do kopalni. Widzowie, widzowie, mamy zajączka. On będzie tu skakał. Chodź, zajączku, dokopiesz się, będziesz... I załatwiliśmy. Widzieliście, jaki to był fajny troll? Dzisiaj na tym odcinek polega, żeby kogoś trollować. Jakieś zwierzęta. Ale wezmę jakieś jaja też. Jajka dla ludzi. O, mam jajka. Wezmę klipera.
Chodź. A nie, muszę jakieś zwierzątko. Dobra, muszę jakieś zwierzę. Widzowie, muszę zwierzę. O, świnie. Świnie doprowadzę i... Dobra, mamy. Chodź. Chodź tam, świnio. I wysadzam, widzowie, wysadzam TNT. Załatwiłem, jupi, jupi. Ale jeszcze jedną. Mam pomysł. Jeszcze więcej TNT. I będziemy mieli po trolku, bo dzisiaj tylko musimy trollować zwierzęta. Chodź, chodź, świnia. Chodź, będziemy trollować, chodź. Wysadzamy TNT! Widzowie, wysadzamy. Zobaczcie, jak wysadziliśmy. Jeszcze jedną świnię zaprowadzimy. Ajdź, ucieka. Dobra, mam pomysł. Chodź, chodź, świnio. Stawimy tu TNT. Zobaczcie, wysadzamy. Żeby tylko świnia, bo dzisiaj będziemy najwięcej trollować świń. Jeszcze ostatnią świnię zrobię i się z wami pożegnam. Okej, wysadzamy, widzowie, zobaczcie. Wow, widzieliście? Jaki był to kozacki troll. A ja chciałem się teraz z wami pożegnać. I mam nadzieję, że się podobał na dziś odcinek i widzieliście mega fajne trolle. Jeśli tak, to kliknij subskrypcję z dzwoneczkiem. Oczywiście jak ktoś jest nubem, to kliknij, niech to. Gdy jest goodem, to też niech kliknie łapki w górę. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.